No dziś pokażę, jak za pomocą noża tokarskiego z płytką widiową możemy sobie poprawić stary, zużyty rozwiertak. Proszę nie robić tego z nowymi rozwiertakami. Bierzemy, przykładamy nóż i przeciągamy w kierunku czubka rozwiertaka. Na jednym ostrzu, na drugim ostrzu, na trzecim ostrzu, na czwartym ostrzu, na piątym ostrzu i na szóstym ostrzu. Jak przeciągniemy sobie tak na każdym ostrzu, to mamy rozwiertak poprawiony na tyle, że przechodzi, rozwiercając nam otwór, przechodzi gładko. Metodę tą stosowaliśmy dawno temu, kiedy trudno było o nowe rozwiertaki. Rozwiertak ten co prawda nie był nowy, ale po rozwierceniu wchodziły w niego, w otwory wchodziły kołki handlowe, na przykład w tym wypadku F I dziesięć. Jeszcze raz pokażę krótko, jak to robimy. Przykładamy na, na końcu i ciągniemy w kierunku początku rozwiertaka. Proszę nie robić tego z nowymi rozwiertakami. To jest tylko sposób, metoda do starych, zniszczonych, które chcemy sobie poprawić, żeby nam jeszcze posłużyły. Dziękuję.